Witajcie. Przychodzę do Was dzisiaj z krótkim wspomnieniem mojego pradziadka Mikołaja Rudenko. Nieprzypadkowo teraz, gdyż trzynastego kwietnia obchodzony jest jako Dzień Ofiar Zbrodni Katyńskiej. Dlatego dzisiaj wspominam między innymi mojego pradziadka. Mikołaj Rudenko urodził się osiemnastego października tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w Winnicy na terenie Ukrainy dzisiejszej, jako syn Antoniego i Eufrozyny z domu Zawadzkiej. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku ożenił się z Marią Zdzitowiecką, która urodziła się również w Winnicy trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Wspominałam o niej w filmie o obrazie Matki Bożej Częstochowskiej. Podlinkuję w opisie. dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku urodził się im ich jedyny syn, Jerzy Kazimierz Rudenko, mój dziadek. Natomiast Mikołaj Rudenko ukończył rosyjską szkołę oficerską we Władywostoku. Brał udział w pierwszej wojnie światowej. W dwudziestym roku brał udział w wojnie polsko-bolszewickiej. Był uczestnikiem obrony Lwowa jako dowódca kompanii piechoty w stopniu podporucznika. Brał udział w wyprawie na Kijów, podczas której był ranny. Po wojnie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku był aspirantem Straży Granicznej i komendantem Korpusu Ochrony Pogranicza w Piłce w Puszczy Noteckiej, a także w Działdowie i Odolanowie. Przed wybuchem drugiej wojny światowej mieszkał w dzierżawionym przez siebie majątku Zaniewiszcze koło Kamienia Koszyrskiego, na pograniczu białorusko-ukraińskim, ale na terenach R P. Jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku został aresztowany przez N K W D koło Kowla i został umieszczony w Kozielsku. Przychodziły stamtąd listy do rodziny. Tutaj nie chcę przytaczać całej treści tych listów, ale przebija z nich duża troska o żonę i ośmioletniego wtedy syna. Zginął w Katyniu wiosną czterdziestego roku i z tego co wiem, jest na liście wywózkowej z szesnastego kwietnia czterdziestego roku, czyli szacuję, że zginął około osiemnastego kwietnia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku został odznaczonym Krzyżem Kampanii Wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć oraz medalem za udział w wojnie obronnej tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewięć. W dwa tysiące siódmym roku został awansowany na wyższy stopień zawodowy.
Syn Mikołaja, Jerzy Kazimierz, był z wykształcenia matematykiem, pracował między innymi jako wykładowca w Wyższej Szkole Pedagogicznej w Częstochowie. Dzisiaj jest to Uniwersytet Częstochowski. Należał do Stowarzyszenia Rodzina Katyńska w Częstochowie. Tak samo jak moja mama Anna i ja jako prawnuczka. Ale o rodzinie katyńskiej nagram osobny filmik. W dwa tysiące dziesiątym roku, w siedemdziesiątą rocznicę zbrodni katyńskiej, w Częstochowie na Placu Katyńskim został posadzony dąb pamięci dla porucznika Mikołaja Rudenko. Podobny dąb pamięci posadzony jest w Odolanowie w Wielkopolsce, gdzie służył Mikołaj Rudenko. Linki do filmików z Placu Katyńskiego, które niedawno nagrałam, a także o obrazie Matki Bożej Częstochowskiej podlinkuję Wam poniżej w opisie tego filmiku. A jakie Wy macie skojarzenia ze zbrodnią katyńską?